Zacząć, zorganizować sobie czas, żeby jednak był wysiłek fizyczny. Dzięki tej metamorfozie no naprawdę super, bo spotykałyśmy się z dziewczynami razem na siłowni, za to Wam bardzo dziękuję, za te wspólne poty wylane. <laughs> Ale jak widać, efekt jest, a to najważniejsze. No i mam nadzieję, że dalej będziemy się tak spotykać. Co było najtrudniejsze jeszcze? No, odzwyczajenie się odzieży, przede wszystkim tej ciemnej, przerzucenie na kolorowe, ładne. A może to było takie ciężkie na początku, dopóki nie przymierzałam pierwszych ubrań, które były zupełnie inne niż dotychczas. No i wtedy, kurde, fajnie wyglądam. <laughs>
Dziękuję bardzo. Najlepsza puenta.
Pani Ewelino, proszę nam powiedzieć, co Pani najmilej wspomina z całej tej przygody z Wielką Metamorfozą?
Co najmilej wspominam? Myślę, że cały ten proces jest po prostu cudowny. Ja spotkałam tutaj naprawdę